Siemano Ricardano, dzisiaj, oczywi- dzisiaj sobie będziemy upiększać, e, znaczy urządzać na moim, e, na drugim piętrze. Bo tutaj widzicie jest tak smutno, pusto, ale nie! Zaraz będzie super. Po tym filmie będzie tu tak super, że hej. A, poza odcinkiem e, zbudowałem lodziarnię, która mieści się o tam. Widzicie, jaka piękna lodziarnia? Piękna lodziarnia tam jest. E, w w której jest, są takie pyszne lody, malinowe, czekoladowe i, i truskawkowe. Okej, a my zaczynamy urządzanie tej chaty. Może ja mam taki plan, żeby tutaj zrobić taką ściankę. Taką ściankę z, z tych liści. Te liście ładnie wyglądają, jak się takie postawi. Więc tu będą liście, będzie też jakiś dywanik, jak widzicie mam weku. Cyk. E, dywanik może być o taki. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. O, ładny dywanik. E, dalej mam tu takie półpłytki, co mogą się przydać o tak. Ładne, fajnie to wygląda. Cyk. Z tej strony tak samo. Cyk, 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 cyk. W sumie to nawet spoko wygląda. Ten crafting trzeba jakoś przystawić. Craftingu, a mianowicie będziesz gdzieś tutaj. O, teraz ładnie. Mam tu też jakieś dwa łóżeczka. Mogę je tutaj tak postawić. Cyk. Też super. Jeszcze by się przydało... Co by się jeszcze tu nam przydało? O, wełna. Wełna może być to na przykład takie, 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 e, jak to się nazywa? Takie, o, też spoko. No, moim zdaniem powoli to ładnie wygląda ten pokój. Jeszcze się przyda może trochę kobla, żeby tutaj drugie takie, o, no ładne, piękne. E. Więc mamy urządzony pokój. Moim zdaniem spoko wygląda. Jeszcze dodamy tu jakieś skrzyneczki. Może skrzyneczka tutaj i skrzyneczka tutaj. No, ładnie wygląda. E, tutaj przyniosę całą swą wełnę. Tutaj będzie miejsce na wełnę.
A tutaj będą takie ogrodowe rzeczy, jak to, to, nie wiem, to, ale to później włożę, bo jest potrzebne. A, następny filmik to będzie e, e, rzucanie się z Gutkiem śnieżkami. Będzie fajnie. To są śnieżki oczywiście z lodziarni Ricarda. Moim zdaniem będzie spoko. E, ja zaraz będę musiał kończyć. E, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!